Robert Bernatowicz, witam w programie Foresight Strategia dla Polski, a naszym gościem jest wiceprezes Pentora, pan Jerzy Głuszyński.
Dzień dobry.
I tu od razu pytanie, co taka firma jak Pentor, zajmująca się badaniem rynku i opinii, robi w programie Foresight?
Odpowiedź jest dość prosta. Kiedy minister nauki i szkolnictwa wyższego ogłosił przetarg na realizatorów tego programu, to mój instytut wraz z dwoma panowskimi instytutami, takimi stricte naukowymi, czyli Instytutem Badań Podstawowych Problemów Techniki i Instytutem Nauk Ekonomicznych, założyliśmy konsorcjum, przygotowaliśmy ofertę na realizację tego programu, wygraliśmy ten przetarg i go właśnie realizujemy.
Mamy program Strategia dla Polski, tak się nazywa nasz program i tak naprawdę Foresight mówi o przyszłości, o tym, jak będzie wyglądała lub też jak może wyglądać Polska za kilka lat. Wy przeprowadzacie badania sondażowe. Co one mają osiągnąć?
To dość złożony proces. Tu rzeczywiście odnosimy się do tego, co będzie, czyli do przyszłości, ale nie na zasadzie, żeby odgadywać, jaka ona będzie, natomiast aby stworzyć program, który ma szansę realizacji. Czyli tu nie chodzi tylko o zaangażowanie, ja wiem, najlepszych umysłów, aby odkryć to, co niewidoczne i zaplanować to, co byłoby maksymalnie korzystne, ale również o to, żeby zbudować jak gdyby siły wykonawcze, te czynniki sprawcze, aby ten program miał szansę zostać zrealizowany. Czyli mówimy od początku do końca nie o działalności stricte naukowej, takiej jak na ogół ją rozumiemy, ile o pewnym procesie społecznym, oczywiście eksperckim, bo nie każdy może w tym programie uczestniczyć, ale powinni w nim uczestniczyć wszyscy ci, którzy mogą mieć wpływ na to, co w przyszłości się będzie działo.
Panie prezesie, pan często podkreśla społeczny charakter programu Foresight. Czy należy go rozumieć w ten sposób, że tutaj wypowiadają się nie tylko przedstawiciele nauki, przedstawiciele różnych środowisk opiniotwórczych, ale także zwykli ludzie?
Dokładnie tak, bo przecież gdyby się zajmowali tym tylko naukowcy, uczeni, to prawdopodobnie on byłby znany tylko w tym środowisku i właściwie jego przekładalność na realia, na to, co w naszym kraju się będzie działo, byłoby niewielkie. Tym bardziej, że jesteśmy krajem, gdzie ten styk nauki i gospodarki, czy nauki i polityki, czy nauki i społeczeństwa jest mocno nieefektywny. To jedna z naszych barier, którą trzeba przełamywać. Wiemy, że w niektórych krajach te społeczeństwa lepiej sobie z tym radzą, czyli z tymi praktycznymi zastosowaniami nauki. Więc tutaj od początku, poza środowiskiem naukowym, które potrafi te zjawiska nazwać, zdefiniować, zaproponować optymalne metody analizy, potrzebni są eksperci od gospodarki, od tego, co ma się realnie dziać.
No i musi ktoś to realizować. Oczywiście realizować to będzie rząd. I tutaj kolejne pytanie, jak można wpisać narodowy program, projekt Foresight, cały ten program Foresightu w program rządu?
No właśnie, tu pojawia się wręcz pytanie, kto będzie beneficjentem tego programu i kto potrafi zrobić z niego użytek. Można by sobie wyobrazić, że taki program powstaje na zlecenie, czy jest, że tak powiem, zadaniowany przez rządy, premiera, poszczególne ministerstwa. W tym wypadku ten pierwszy polski narodowy foresight jest zlecany przez Ministerstwo Nauki, co siłą rzeczy pozycjonuje go przede wszystkim w tym obszarze i teraz tym wielkim zadaniem jest, jak z tym programem dotrzeć do rządu w ogóle, a szczególnie resortów gospodarczych.
Tu mam ważne pytanie, bo dotyczy ono samego charakteru programu Foresight. Czy to jest tak naprawdę pewnego rodzaju instrukcja dla rządu, który ma się tego trzymać, czy może to być tylko takim doradczym organem, swego rodzaju, no, powiedzmy, pomysłem na przyszłość?
Ja bym powiedział tak i tak bym sobie marzył o tego typu programach, żeby tego typu programy były efektem zorganizowanego społeczeństwa obywatelskiego, tych jego elementów, które w sposób szczególny mają kwalifikacje, predyspozycje i chęci, aby wpływać na to, co w naszym kraju ma się dziać. Szczególnie proszę zauważyć, ile tu jest ważnych czy poważnych barier do pokonania. My przecież mamy tendencję do raczej odwracania głowy do tyłu. No proszę zauważyć, jak trudno się przebić w mediach chociażby z problematyką przyszłości. Nam łatwiej jest wracać do, ja wiem, początku wolnej Polski. Żyjemy wręcz w pewnej no, nietypowej czy nienormalnej wręcz tendencji do myślenia, dochodzenia do przodu z głową odwróconą do tyłu.
Bo my, Polacy, mamy taką tendencję, że patrzymy głównie w przeszłość, a nie w przyszłość.
No właśnie. Dlatego, skoro są takie problemy, a z drugiej strony jest zupełnie oczywistym, że żeby poruszać się szybko do przodu, aby doganiać te kraje, które są bogatsze i które zresztą w przeciągu jednego, dwóch pokoleń potrafiły się zmienić w sposób wręcz ogromny, prawda? Więc jeżeli takie sobie stawiamy cele, to musimy mieć tę drogę zdefiniowaną. Musimy mieć taką mapę drogową, która posłuży nam, aby zrealizować cele, które przed sobą stawiamy, a te cele są proste, natomiast sposób dojścia jest trudny, bo te cele to jest konkurencyjna gospodarka, bo możemy konsumować tylko to, co wytworzymy. I to jest jakość życia, bo przecież nie każdy rozwój jest postępem i warty osiągania.
Tu jest też sprawa, co dalej, dlatego że ten program się skończy, będzie taki moment. Czy uważa pan, że tego typu program musi mieć kontynuację?
Zdecydowanie tak. My jeszcze przed zakończeniem tego programu wiemy, że on z pewnością nie odpowie na wszystkie pytania i on niekoniecznie będzie w takiej formie i będziemy w stanie pokonać wszystkie te naturalne bariery, które istnieją. Więc siłą rzeczy trzeba zakładać, że z chwilą skończenia pierwszego Foresightu trzeba myśleć o następnych, korzystając oczywiście z doświadczeń, bazując na środowisku, które się tworzy, środowisku myślenia typów, no właśnie foresight.
Polska jest krajem, jeżeli chodzi o kraje, w których był Foresight, kolejnym. My tego programu nie mieliśmy, mamy go w tej chwili dopiero. Gdzie on się tak naprawdę najbardziej sprawdził? Które kraje można wskazać jako te, w których Foresight odegrał swoją rolę?
Tu nie ma właściwie niespodzianek. Te kraje, które sobie dobrze radzą, stosują takie lub inne, bo tu nie chodzi o jakąś bardzo jednolitą, wycyzelowaną co do szczegółów metodę. Chodzi raczej o typ myślenia, o tendencję. Więc w naszym przypadku my nie tylko, że tworzymy ten program, ale staramy się tworzyć nowe kanony, nowe kryteria ocen tego, co ważne. Musimy po prostu stawiać na wiedzę ekspercką, bo bez niej nie da się rozwiązywać coraz ważniejszych problemów i coraz bardziej skomplikowanych.
Wierzy pan, że uda się w Polsce namówić naszych rodaków do myślenia strategicznego, przyszłościowego, patrzenia trochę dalej niż za rok?
Jestem optymistą na podstawie chociażby tego, jak relatywnie łatwo było nam angażować społecznych ekspertów do tego programu. Okazuje się, że osiągamy, realizując tak zwane badania typu Delphi, czyli takich ekspertów zewnętrznych, którzy obiektywizowali wiedzę tych ekspertów, którzy tworzyli te pytania, scenariusze, ich naprawdę zgłosiło się wielu i poświęcili na to wiele własnego czasu. Ja bym się mniej bał o to zaplecze społeczne, o te zasoby, z których można korzystać. Bardziej bym się bał, czy organizacja państwa i struktur rządowych jest tego rodzaju, aby umiała ten potencjał efektywnie wykorzystywać.
Pan cały czas mówi o pewnym potencjale, mówi pan o przyszłości, mówi pan o prognozowaniu. Jaka ta Polska będzie, jeżeli uda się zrealizować ten program?
Oczywiście, jak każdy, chciałbym to wiedzieć. O prognozach mówi się, że właśnie, że jest to taki rodzaj przewidywania, który z zasady się nie sprawdza. Tu właśnie foresight to nie to samo, co prognozowanie. To pewien zbiorowy wysiłek, zorganizowany wysiłek w kierunku osiągania celów, które uznajemy za ważne. Więc w tym sensie ten typ myślenia jest szalenie potrzebny. Proszę zauważyć, że w świecie, w którym właściwie tak zwane newsy żyją jeden, maksymalnie kilka dni, kiedy polityka się rządzi od wyborów do wyborów, kiedy wiemy, że w tym coraz bardziej złożonym systemie, no już globalnym, a nie tylko narodowym, bez umiejętności tego typu myślenia nie sposób osiągać założonych celów. Więc to jest zadanie i dla systemu edukacji, ale tak najbardziej, aby te programy się, aby one powstawały, ale przede wszystkim zmieniały mentalność, głównie tych, których decyzje odkładają się na warunkach naszego życia.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był wiceprezes Pentora, pan Jerzy Głuszyński.
Dziękuję.